Eddie Edwards, a właściwie Michael Edwards, to jeden z najbardziej rozpoznawalnych skoczków lat osiemdziesiątych. Swojej popularności nie zawdzięcza jednak znakomitym osiągnięciom sportowym, a wręcz przeciwnie, bo pasji do sportu, który kompletnie mu nie wychodził. Stąd nieco ironiczny pseudonim The Eagle, który przylgnął do najsłabszego skoczka w historii tej dyscypliny. Skoki narciarskie nie były pierwszym wyborem Brytyjczyka. Edwards początkowo trenował narciarstwo alpejskie i co ciekawe był nawet bliski wywalczenia awansu na zimowe igrzyska w Sarajewie w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym. Chcąc wystąpić na kolejnych igrzyskach, postanowił wyjechać do Lake Placid w Stanach Zjednoczonych. Niestety z powodu problemów finansowych i małych szans awansu na igrzyska Eddie porzucił zjazdy na rzecz sportu, w którym w swoim kraju nie miał żadnej konkurencji, czyli właśnie skoków narciarskich. W Anglii nie miał kompletnie żadnych warunków do trenowania. Nikt również nie rozumiał jego pasji do tego jakżeby inaczej egzotycznego z perspektywy Wysp Brytyjskich sportu. Brakowało pieniędzy, brakowało sprzętu. Dość powiedzieć, że jego pierwsze buty do skoków były tak duże, że Eddie musiał zakładać sześć par skarpet, by te dobrze pasowały. Jako że Edwards pochodził z niezbyt zamożnej rodziny, koszty startów oraz sprzętu finansował dzięki pracy przy dorywczym tynkowaniu domów, którego nauczył się od pracującego w tym zawodzie dziadka oraz ojca. Znakiem rozpoznawczym Edwardsa na skoczni były oczywiście olbrzymie okrągłe okulary, które musiał zakładać w związku z jego krótkowzrocznością. Chociaż Brytyjczyk upodobał sobie ostatnie miejsca, kilka razy udało mu się odstąpić tego zaszczytu innemu skoczkowi. Pierwszy raz zdarzyło się to dwudziestego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku podczas Pucharu Świata w Oslo. Edwards był wówczas na osiemdziesiątym piątym miejscu, a gorszy okazał się jedynie Holender Gerrit Konijnenberg. Marzenie, jakim było wystartowanie na igrzyskach, ziściło się już w kolejnym sezonie. O swojej olimpijskiej nominacji do Calgary Edwards dowiedział się trenując wraz z kadrą Finlandii. Jako że Eddie nie mógł pozwolić sobie na hotel, nocował w szpitalu psychiatrycznym pod fińskim Kuopio. Przy okazji dorabiał sobie przy jego remoncie, pracując wraz z drugim szkoleniowcem fińskiej kadry. W tym miejscu spędził bagatela cztery tygodnie. W Calgary wystąpił jako pierwszy Brytyjczyk w historii. W konkursach na małej i dużej skoczni ze sporą stratą do reszty stawki zajął zaszczytne ostatnie miejsce. Popisy Edwardsa były również przyczynkiem do wprowadzenia kwalifikacji, bo organizatorzy nie mogli sobie pozwolić na fakt, że bardzo często gwiazdą zawodów nie był najlepszy skoczek, a właśnie klepiący bóle Eddie Edwards. Po tym jak w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku na skoczni Bergisel w Innsbrucku złamał obojczyk, Eddie zakończył karierę. Mimo kiepskich wyników sportowych zyskał ogromną popularność. Był jednym z najbardziej lubianych skoczków narciarskich w końcówce lat osiemdziesiątych, a po zakończeniu kariery występował w programach typu talk show oraz komentował zawody sportowe. Do dziś bierze również udział w brytyjskich programach rozrywkowych. Anglik chciał również wystąpić jako przedskoczek podczas pierwszych zawodów turnieju czterech skoczni w dwa tysiące trzynastym roku. Nie zgodzili się na to jednak organizatorzy w obawie o jego zdrowie. W ramach rekompensaty Edwards skoczył na nieco mniejszym obiekcie.
Jak sam mówi, najlepszy skok oddał długo po zakończeniu kariery, bo w dwa tysiące drugim roku w Salt Lake City. Wówczas podczas jednej z prób treningowych ufrunął na zawrotną odległość dziewięćdziesięciu siedmiu metrów. Ja tymczasem wam bardzo dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka ciekawostek Jumper T V. Oczywiście zachęcam do zostawiania łapki w górę i zasubskrybowania kanału, jeżeli tylko spodobały Ci się tego rodzaju filmiki. Na razie, cześć!